Malwina Muzyczka, Potyczki z paragrafem. Witam i zapraszam na kolejny odcinek. Witam w studiu mojego gościa, jest nim radca prawny Tadeusz Pizoń. Witam pana.
Witam Panią, witam Państwa.
Panie mecenasie, mieszkańców Zamościa zbulwersowała w ostatnich dniach informacja, że wstrzymano pracę przy budowie nowego gmachu sądu. Czy możemy już mówić o małej aferze gospodarczej?
Mam nadzieję, że na dziś o aferze nie możemy mówić, natomiast jest duży problem, który trzeba rozwiązać. Sam jestem zbulwersowany, bo jestem żywotnie zainteresowany tym, żeby sąd powstał w miarę szybko i żebyśmy się mogli do niego przenieść z tych wszystkich czterech placówek, w których w Zamościu dzisiaj sądy orzekają.
Proszę powiedzieć, na czym polega ten problem przy budowie sądu.
Problemów jest kilka. Główny problem to moim zdaniem tkwi w ustawie Prawo zamówień publicznych, gdzie sparzyliśmy się już na budowie autostrad. Pamięta Pani aferę, bo tam była afera z chińskim Kowekiem, który przyszedł i zaoferował za wykonanie odcinka od Łodzi do Warszawy cenę tam podobno dwukrotnie niższą od kolejnej następnej wśród składanych ofert. I u nas państwo, które no, jak w tym przypadku składa zamówienie publiczne na duże pieniądze, bo nie oszukujmy się, w budownictwie pieniądze rzędu 100 milionów to jest duża inwestycja. W moim przekonaniu źle określają kryteria wyboru wykonawcy. Jeżeli jedynym kryterium, a podejrzewam, że tutaj tak było, no nie mam dostępu do dokumentacji, ale rozmawiałem ze znajomym budowlańcem, który przyglądał się temu przetargowi. Jeżeli jedynym kryterium jest cena, czyli wybieramy ofertę z najniższą ceną, moim zdaniem nie jest to dobre. Ze względu na to, że zaczyna się, wiadomo, potworna rywalizacja, no bo jest kryzys w kraju od paru lat, wiadomo, tych zleceń jest mniej. Jest pewien potencjał budowlany, który jest niewykorzystany. No więc ktoś mówi tak, mam przestój, mam ludzi, albo ich zwalniam, no czasem ma leasingi maszyn, które żeby raty spłacać, muszą pracować. Więc co? No trzeba wejść na jakąś budowę. Tylko teraz pytanie, czy wchodzimy na wariata, mówiąc, że ja zrobię za 100 milionów coś, co według kosztorysu, który przygotował inwestor, ma kosztować 120 czy 150 milionów, czy też rzetelnie sobie kalkuluję, zapoznając się z projektem, cenę, wychodząc z założenia, że ja muszę pokryć koszty i coś zarobić w sensie zysku, bo tylko wtedy taka działalność ma sens. Obawiam się, że tutaj wykonawca, no porządna firma, Polimex Mostostal, no to nie jest jakaś firma, którą tam ktoś 3 dni przed przetargiem zarejestrował, tylko firma o uznanej renomie w kraju. Myślę, że ktoś przestrzelił W sensie kalkulacji, uważając, że a jeszcze tu zmniejszymy koszty, tu zmniejszymy i to w efekcie zrobimy tam chyba za 89 milionów, z tego co pamiętam, taką cenę chyba wynegocjowano, podczas gdy założenia kosztorysu inwestorskiego były 120 milionów lub wyższe, jeśli mam precyzyjne informacje, bo ja mówię, nie widziałem dokumentacji. Czyli sami biuro projektowe, prawda, ci, którzy przygotowywali projekt założenia tej inwestycji, zakładali, że ta inwestycja powinna kosztować powiedzmy w granicach 120-130 milionów. I teraz, jeżeli ktoś mówi, że on robi 20 parę czy 30 milionów mniej, to on gdzieś tych oszczędności musi znaleźć. Przy rosnących cenach paliw, rosnącym minimalnym wynagrodzeniu, rosnących cenach materiałów, tych oszczędności znaleźć jest trudno. I boję się, że tutaj wynikła sytuacja taka u wykonawcy, który, jak widzę, śledząc troszkę publikacje, w tym i materiał tutaj w waszej telewizji, ma cały wianuszek podwykonawców. Ja nie wiem, czy to umowa tak też dopuszcza, żeby mu pracowało na budowie 20 podwykonawców, bo prawo zamówień publicznych w tym względzie dosyć rygorystyczne. Podejrzewam, że ktoś sobie powiedział tak, a ja cenę zbiję w dół, weźmę maleńkie firmy z Zamościa, które będą kombinować z obniżaniem cen. Ktoś tam zatrudni ludzi na czarno, bez ZUS-u, może gdzieś tam i jakoś to wyjdzie. Do pewnego momentu się rozpędu to pewnie szło, natomiast w pewnym momencie, no, wydaje mi się, że prawda okazała się brutalna, że w moim przekonaniu za nisko wyszacowano wartość robót, czy kwotę, którą Skarb Państwa ma za roboty wykonane zapłacić i wykonawca w pewnym momencie doszedł do wniosku, że już jest niewydolny finansowo. Oczywiście patrzmy też w szerszym aspekcie, on mógł mieć straty na innych budowach, bo z wypowiedzi pani rzecznik sądu, pani sędzi Koszel, którą materiał widziałem w waszej telewizji, znaczy no ja akurat nie mam dostępu do telewizji z sieci, ale na internecie, no to by wynikało, że firma była sprawdzana, ona tam wybierano chyba wykonawcę w 2011, za 2010 rok wykazał 170 milionów zysku, parę miliardów złotych obrotu, czyli tu nie można powiedzieć, że wybrano firmę najgorszą. Ja myślę, że wybrano firmę dobrą, która się troszkę uchytrzyła tutaj i wpadła w pułapkę najniższej ceny i z tego tutaj mogą być problemy dalsze.
Czy Polimex Mostostal może zostać wyrzucony z budowy?
No ja mu życzę i sądowi, i nam wszystkim, bo myślę, że wszyscy chcielibyśmy, żeby sądy były w jednym miejscu, żebyśmy my, prawnicy, radcowie, adwokaci czy klienci nie biegali po małym gruncie mieście, jakim jest Zamość, od sądu do sądu, które są w czterech miejscach. Ciężko do nich nieraz dojść, bo ktoś przychodzi na Akademicką, się okazuje, że musi pójść na Orlicz Dreszera, czy na Ormiańską, czy na Partyzantów. Ciężko podjechać samochodem, gdzieś zaparkować. No tutaj nowy gmach sądu, on już spełnia pewne kryteria, prawda, że no, patrzę, jak męczą się policjanci, dowożąc osadzonych w zakładach karnych na rozprawy, gdzie na ulicy Akademickiej ciężko karetce policyjnej z konwojem, z z tymczasowego aresztu kogoś dowieźć, żeby podjechać pod sąd, zaparkować w swobodny sposób. I to pokazuje, że wszyscy na ten sąd czekamy. Natomiast myślę, że jeżeli by wyszło na to, że ta niewydolność finansowa wykonawcy, tego generalnego wykonawcy, ma trwalszy charakter w dłuższej perspektywie i że on nie jest w stanie zaoferować, no góra za 2 miesiące, że wznowi roboty, to myślę, że tutaj, nie wiem, kto to jest inwestorem, czy prezes Sądu Okręgowego, czy minister sprawiedliwości, ale w każdym razie myślę, że ten zamawiający tę inwestycję może powiedzieć, no przepraszamy bardzo, odstępujemy od umowy, zinwentaryzujemy to, co do tej pory wykonaliście, za to pieniądze otrzymacie. Słowo otrzymacie to bym wziął tak troszkę w cudzysłów, bo wcale nie znaczy, że musi je otrzymać Polimex Mostostal, bo jeżeli on ma podwykonawców, których zgłosił zamawiającemu, to na podstawie przepisów kodeksu cywilnego płatność może pójść bezpośrednio do podwykonawców, żeby nie było tak, że się zwinął w gminie wykonawca, tu przyjdzie z 80 czy 100 przedsiębiorców, czy 20 do prezesa sądu okręgowego i powiedzą, że mają niepopłacone faktury i państwo ich oszukało. No bo mentalnie oni będą uważali, że to państwo ich oszukało, nie generalny wykonawca, który zlecał im robotę, czy podzlecał, bo oni powiedzą, że oni robili na inwestycji państwowej i będą mieli dużo racji. Stąd też nam padło określenie pani sędzi Koszel, że ostrożnie z finansowaniem podchodzą. Myślę, że chodzi o to właśnie, żeby nie zostawić na wypadek zmiany generalnego wykonawcy, żeby nie zostawić tych podwykonawców z niezapłaconymi fakturami. Czyli ktoś powie tak, popłacimy za ciebie twoim podwykonawcom, żebyś ty nie miał długu, żeby sąd nie miał kłopotu, a reszta, jeżeli jakakolwiek reszta zostanie, która by należała generalnemu wykonawcy, to mu wtedy sąd zapłaci do wartości wykonanych robót, czyli jeżeli uznamy, że zainwestowano przykładowo 50% czy 60%, nie wiem jak według tam etapu realizacyjnego jest procentowe zaangażowanie inwestycji, no to w takim zakresie powinien wykonawca wynagrodzenie otrzymać. No i wtedy trzeba by rozpisać nowy przetarg na wykonawcę, który dokończy inwestycję. Zdziwiłbym się, gdyby się okazało, że się uda zrobić to w cenie pierwotnie ustalonej. Bo myślę, że ktoś to przyjdzie nowy i powie, przepraszam bardzo, stawki były tak absurdalnie niskie, że ja, żebym to dokończył, to ja teraz oczekuję powiedzmy 70 czy 80 milionów. Pompowano tam ileś milionów złotych, żeby nie wyszło, że w sytuacji, gdy wszyscy zacierali ręce, że tam za 89 milionów będziemy mieli sąd, że ostateczny koszt inwestycji sięgnie powiedzmy 150 milionów czy ile. A ja myślę, że on, biorąc pod uwagę skalę tego wszystkiego, tak jak czytałem, ilość pomieszczeń, powierzchnię, kubaturę, ja myślę, że to tak naprawdę realniejsza kwota byłaby w przedziale 120-130.
Może nawet 150 milionów złotych i może się okazać, że w ostatecznym rozrachunku, jeśli dotychczasowy wykonawca nie będzie w stanie zagwarantować, że roboty wznowi i zostanie umowa, zamawiający od umowy odstąpi, bo takie jest pojęcie tutaj bardziej adekwatne, ze względu na nierealizowanie zadań przez wykonawcę. Nowy wykonawca, którego przetargu również trzeba by wyłonić, myślę, że poda wreszcie realną cenę i się może okazać, że cena faktycznie będzie większa o 50% niż była.
Proszę powiedzieć, jakie wnioski płyną dla przedsiębiorców z zaistniałej sytuacji?
Dla przedsiębiorców na rynku budowlanym, który jest rynkiem niezwykle konkurencyjnym, jest rynkiem niezwykle trudnym. Niektórym doradzam, niektórzy nie chcą, żeby im doradzać, ale przychodzą, żeby im doradzać w momencie, kiedy jest proces, nieraz to duże pieniądze. Że mówię człowieku, jeżeli widzisz, że jest potworna walka i ludzie zaczynają dawać stawki poniżej kosztu wytworzenia, powiedzmy, obiektu, to mów krótko, przepraszam, wycofuję się z przetargu, zabieram wadium, nie wchodzę w to, bo mówię, wpakujesz się w tarapaty takie, że później nie wybrniesz. Nieraz można przez całe lata budować małymi kroczkami stopniowo firmę i doprowadzić do jej upadłości na jednej nieudanej, dużej inwestycji, w której skalkulujemy źle ceny, bo na tym tle właśnie bardzo często wychodzą problemy firm, bo ktoś zaczyna powiedzmy z niedużego pułapu, wziął jedną inwestycję, zrobił, zarobił na niej drugą, trzecią, piątą, dziesiątą i w pewnym momencie mówi, no to ja już jestem na tyle doświadczony na rynku, mam doświadczenie, mam odpowiednią kadrę projektantów, inspektorów nadzoru, odpowiednich robotników, inżynierów, którzy pokierują ekipami, że ja się porywam na przedsięwzięcie za 30, 50 czy 80 milionów złotych. No bo on uważa, że ta inwestycja, jak ją wykona i odda w terminie, to go również w sensie, powiedzmy, pewnego prestiżu na rynku wywinduje i tak dalej. To jest rozumowanie dobre przy założeniu, że skalkulujemy stawki, którą oferujemy w ramach, powiedzmy, ofert składanych na przykład w przetargu publicznym na poziomie gwarantującym pokrycie kosztów i jakiś zysk, który uważam, że powinien być nie mniejszy niż 10 czy tam powiedzmy 15%. Natomiast jak ktoś zakłada, że no, żebym ja do interesu nie dołożył, powinienem złożyć ofertę na 70 milionów złotych na jakiś obiekt, a on później ostatecznie złoży ofertę na 55, no to wie pani, to już na poziomie podstawowej szkoły, jeśli chodzi o znajomość matematyki, widzimy, że on ma kilkanaście milionów straty, chyba że się zdarzy cud, a w gospodarce cudów nie ma, w ekonomii cudów nie ma, więc zaczyna się te cuda na siłę kreować, w sensie takim, że daje się komuś umowę na pół etatu, a pracuje on po 12 godzin na dobę. Nie płaci się wynagrodzenia za godziny nadliczbowe. Czasem są pracownicy w ogóle bez umów, zatrudnieni na czarno, prawda? Nieubezpieczeni. No. Jeżeli uda się jeszcze taką inwestycję skończyć bez jakichś nieszczęść typu wypadek przy pracy, to jeszcze bardzo dobrze. Nieraz się okazuje, że gdzieś się tam wywróci drzwi, gdzieś ktoś spadnie z rusztowania. I to obciąża też wykonawcę, bo zaraz wkracza prokurator, patrzy, czy wszystkie zasady BHP były zachowane. I teraz przy Mądrych nawet uregulowaniach ustawowych, które określają, ile godzin pracownicy powinni pracować, jakie powinni mieć warunki w zakresie bezpieczeństwa i higieny pracy, powiedzmy odzież ochronną, roboczą i tak dalej. I absurdalnie niskie stawki, które nieraz są negocjowane za wykonanie inwestycji, no w tym takim zderzeniu między dwoma wykluczającymi się rzeczywistościami, taki przedsiębiorca, jeżeli źle skalkuluje stawkę, to on musi popaść w tarapaty lub wręcz bankrutować.
Dziękuję Panu za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję Pani, dziękuję Państwu. Przedsiębiorców przestrzegam przed napalaniem się na łatwe pieniądze, bo łatwych pieniędzy w budżecie nie ma.
Państwu dziękuję za uwagę. Zapraszam do kontaktów mailowych z ztk@poczta.fm oraz do oglądania nas na stronie internetowej www.tvkzamosc.pl. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.